Hej, z strony BrewQ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy ponownie w Jailbreaku, ponieważ mamy kolejne informacje na temat nadchodzącej aktualizacji do Jailbreaka, więc wy zostawiajcie łapki w górę, a ja już nie przedłużam i zaczynamy. Najlepsze intro BrewKa. Okej, standardowo jesteśmy na Twitterze Badimo i zobaczcie, co tu mamy. Mamy tutaj trailer nowego rabunku i tym rabunkiem, tak jak wszyscy się na pewno spodziewali, tym rabunkiem będzie statek. Więc teraz sobie obejrzymy ten trailer, więc ja już sobie go tutaj klikam i włączam. O, powiększę wam. I zobaczcie, czekajcie, bo tu mi się coś wyświetliło. Zobaczcie, to jest po prostu podobne to, co tam płynęło i to jest po prostu świetne, co nie? No, myślę, że to będzie fajny rabunek, tylko czuję, że będzie znowu jakimś pobocznym jak Cargo Plane, ale dobra, to zaraz sobie o tym pogadamy, a ja wam dalej puszczam ten trailer. No i dobra, to był cały trailer. Prawdopodobnie te wszystkie skrzynki, które będziemy mogli zabrać helikopterem, będzie trzeba przetransportować do specjalnego nowego miejsca, albo znowu do bazy wulkanicznej, ale to sobie też zobaczymy. I powiem, że ten rabunek jest 6 na 10, ponieważ będzie znowu pobocznym rabunkiem, tak jak Cargo Plane, bo będą się gryźć po prostu te rabunki i na przykład jak rabujemy sobie bank, jewelery, muzeum i power planta, to czasami nam się uda akurat tego Cargo Plane'a złapać, a no to wiecie, o co mi ogólnie chodzi. Ale tak to w sumie spoko, bo nie jest podwalony z Mad City, jest własny pomysł, więc to jest na plus. No i dobra, jesteśmy ponownie w Jailbreaku. No jak widzicie, ten statek sobie cały czas tam pływa i koło niego są jeszcze jakieś żaglówki. I nie wiem, czy to będzie coś też związane z jakimiś aktualizacjami. I myślę, że tak, bo będzie pewnie jakiś nowy statek do kupienia, prawdopodobnie. No ale jak widzicie, to sobie płynie tutaj, już niedługo tutaj właśnie na ten cały ocean wypłynie. No i co? No i czekamy na kolejne informacje na temat aktualizacji. Ja się z wami żegnam, więc komentujcie, subskrybujcie, jak następnego. Cześć!